Siemka ludziska na kanale Horror Story i gramy sobie w Amnesia Rebirth. W poprzednim odcinku skończyliśmy tutaj. Tu się okazało, że mamy to. Nawet nie widziałem. Tam nic nie mamy. Więc czekajcie. Dajcie mi to. Okej, to mamy. Tutaj też nic nie ma, więc musimy przejść sobie właśnie tamtędy. Tędy. Innej drogi tutaj nie ma. Dajcie zapałki.
Am I? I don't want to know what I'm stepping on.
Co to za hałasy te? Dobra. Jakiś labirynt. Co to tu? Coś tam. A. Dobra. Światło. Musimy iść tutaj. Tam już nie ma przejścia. Więc lecimy tutaj. Co tutaj jest? Jakaś brama. Zobaczmy, gdzie nas ta brama powiedzie, moi drodzy.
Oh, my heart.
O, kraj. Płacz. Okej. Dobra, ale kto płacze? Ta babka? Zastanawia mnie to. No, nie płacz. Kurde, no. Dobra, czemu tu łóżko jest puste? Co nie ma... To było dziecięce łóżko, czy... Dziecięce puste łóżko? Czy... Jak to można nazwać? <clears throat> Moi drodzy. Jedziemy z koksem. Pokażcie mi, gdzie mnie tutaj... Te to... Aha. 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 A tam jest jakieś przejście. Tutaj coś jest, tutaj... Dobra. To ja mogę się tylko tutaj... A, czekajcie. Dobra. A, nie mogę, dobra. Nie to nie.
This place is some sort of station, I think.
Prosić się nie będę. Moi drodzy. Czekajcie. Kto tam? Kto? Dobra. Więc... Lecimy tutaj, nic nie możemy, ale... Tutaj możemy to oświetlić. Tutaj chyba nic nie ma, nie możemy tutaj nic otworzyć.
Okej, nie możemy. O, tutaj nie ma. To ma jakieś klatki mi się wydaje, czy coś takiego. Ale widzę, że tutaj jest tylko jedyne przejście. Więc sobie przejdziemy. Ty, co to jest tutaj? Okej, czekajcie. Żeby... Nie. Czekajcie. Dobra. <clears throat> A, nie mamy już, dobra. Co to jest za wyjec, ty? Dobra. Mamy jakieś zapałki? Co to jest?
Pavlos, by my knee, delivers constant chatter about the honeycomb he found. Phila, little face, serious, tongue stuck out as she draws in the earth with a stick. Hermia catches the boy up in her arms and flashes me a tired smile. I, too, am tired, but I am grateful for this day.
Okej.
It's a memory, I think.
A teraz to? Zobaczmy, nie wiem. Posłuchajmy tutaj tego.
It is time. I hold her down, stroking her neck. She is oblivious, nuzzling at me. I thank her for her company, for her comfort, for her nourishment. I cut her throat swiftly. She complains, but it does not take long. I catch the blood in a clay pot. She will save us this winter.
Czekajcie ludzie, bo mi myszka... Dobra. Nie mam zapałek żadnych. Szkoda. No ja... Bardzo wielka szkoda, że nie mam zapałek, moi drodzy. I tak każdy odcinek. Nie mam... Myszka mi się psuje, więc... Tutaj pokażcie mi, czy tutaj coś jest. Nie, tylko klatki. Więc... Nie wiem, ludzie, to jest nieba pojebane jakieś. Ja chyba będę nagrywał bez kamerki, bo mam 3 wtyki i jeden wtyk tam, gdzie mam myszkę, jest zepsuty. I ja muszę specjalnie na przykład ten kabel ustawić, żeby na przykład tam mi myszka działała. I po prostu jak na przykład ustawię dobrze na przykład kabel, to nie mogę go tyknąć. Jak go leciutko tyknę na przykład, to mi się kuźwa myszka wyłącza i tyle mam z gry. Więc dajcie mi chwilę, ja tutaj to zrobię. Dobra ludzie. Coś się tu udało ogarnąć, ale ja chciałbym zapałki, bo mi się niedługo się skończy wszystko i tyle z tego będzie. Dobra. Dobra. Uspokój się, dziecko. Mogę przejść. Dobra, tutaj mi się wszystko skończyło. Aha. Rączka i tyle z tego było. Dobra. Jak ja bym jeszcze widział, co tam jest.
Here?
Dobra.
This is the place I can help Amari?
Vitae is life against sickness.
Dobra, słuchamy.
What do I have to do?
Create Vitae. Sit. Be healed.
Mamy siednąć się?
Vitae.
Czekajcie, J.
The
Aha, okej.
energy that powered the portal. Right, because that was so easy to find last time.
No.
Don't worry about it. There must be a way to make it here, or she wouldn't have said it.
No.
This looks dead. Needs energy to bring it to life, I think.
A. Aha, i sęk w tym, że musimy zrobić energię. Chyba tutaj coś jest. Tam nie wejdziemy. Tam też nie wejdziemy. Tutaj też nie wejdziemy. O, <clears throat> a tutaj coś jeszcze jest, jakaś kartka. Jakiś człowiek. Dalej nie mam światła, jakby. Bardzo przepraszam za to, że nie mam światła. A. Dobra. Tam już chyba raczej nie przejdę. Dobra. Okej, więc lecimy dalej. A, tutaj coś mam jakieś hieroglify. Co to jest? Pokaż mi to.
I lie amongst rustling grass, up on the hillside above the bay.
Dobra.
It is the day after the rain. I can smell the green on the breeze. The skies are blue now, with only wisps of cloud. The bell of the white goat clanks nearby as she rips and chews at leaves. I close my eyes and listen to the world.
Okej, ciekawie, ciekawie. Moi drodzy. A ja tutaj mówię, że... O, dalej nie mam zapałek. Więc daj, give me zapałki. Tak. Aha. Tutaj coś. Okej, aha. Tutaj nie ma, ale...
Ah, that's the station again.
Mhm. Tam na dole byliśmy chyba, nie? No. Ty, tak, my tam byliśmy, dobra. A tu co jest? Ja nic z tego nie rozumiem. Ale dobra. Aha. Wiem, że lepiej by było, jakby było światło, ale... O, ty! Mamy 3 zapałelary, ty. Sam. Czy tu gdzieś jeszcze jest ten? O, o! Zdążę, zdążę. Jest, dobra. Zdążyliśmy. Dobra, czekajcie, jeszcze to wezmę. O.
The wind howls, but I am warm, cocooned under the blanket by the fire. Her head rests on my shoulder, and I listen as her words flow. Plans, hopes, dreams, fantasies. Everything that we know is impossible. But I know that it doesn't matter, for we will be together, and that is everything.
Dobra. Dobra, tu mamy światło, ale tutaj już nic raczej nie zrobimy. Chyba. Dobra, tu mamy wszędzie ciemno oczywiście. A, czyli tutaj mamy tamte dwa, tutaj mamy ten jeden cały uszkodzony. Tutaj to ledwo zipie, to. I tam u góry, dobra. Więc mamy co tutaj robić. Te zapałki tam są. Widzicie, ile nas omija tutaj, jeśli nie mamy światła. Dobra. Znowu jakieś te hieroglify. A, okej, tam coś też jest. Tutaj też. O no! Ty pojebało cię? Nie krzycz tak. Ja wiem, że ty masz jakieś paranoje, no ale...
Jakiś... Okej. Mogę jakąś pochodnię tutaj oświetlić.
She promised me it.
Ja będę chodził jak...
Within these walls, she said.
Czy ja będę chodził w ciemnościach? Ja bym chciał nie dziecko. Bym chciał jakąś pochodnię. Tak o tak dużo proszę.
There's someone in there.
Okej.
Still alive.
No okej. Dobra. Ja chcę wszystko pozwiedzać. Dobra. Tyle mi wystarczy. Ale na serio tu nie mieli żadnych pochodni. Serio? Jeszcze tak to szybko się kończy wszystko. Panie. O, tam coś jest, Dobra. Okej. No i zmarnowałem deklu. Ten. Zapałkę. Bo mi się jebli klawisze, ty. Dobra. Przynajmniej częściowo sam będzie oświetlone. Nie, tak? Tutaj nic już nie ma. No raczej nie. Dobra, to lecimy tam, tutaj do wejścia. Tutaj mamy... Byliśmy? Raczej tak. Aha. Dobra, jesteśmy. Pokażcie mi, co tutaj się dzieje.
It is the first time I have seen him in a week, and it is as if 10 years have bent his spine, sapping the flesh and the color from his cheeks. His eyes are red-rimmed. They will not meet mine. Fear grips my heart and starts to squeeze. Son, he says, she is with the gods now.
No dobrze, dobrze. Co to jest? Pokażcie mi.
Under the sign of Edu on the fourth rise at the second calling, I, Atharu, make this record. Research into the revised chamber has led to a breakthrough. Introducing the memory capsules allows for a more intense reaction to the pain, rising to a Tansor level of 17 immediately. Subjects no longer rapidly burn out. Our supply problem is solved. Direct stimulation of the nerves, followed by a dose of Elixir of Emeris, followed by an application of the subject's own best memories. Or to view it another way, fear, oblivion, hope. Fear, oblivion, hope. It is so simple. Without fear, there is no vitae. Without hope, there is no fear. So recorded in her name eternal.
Okej. O. Dobra. Dobra. Dawaj. Okej.
Oh, look at them.
Aha. No.
I wonder who they were. I need to tell you about Alice, little one.
No. Spoko, no.
She was your sister. For a while, in our little rooms in Paris, it was just the three of us.
Jakby to jeszcze aż tak interesowało.
She loved stories. And she loved to play in the park. And she's with your father now.
A.
And you're with me. Oh, and <laughs> there was Maka, Alice's toy monkey.
Okej.
I've got him. I've got him here.
Czekajcie.
I'm sure she'd love him to be yours.
Dobra, tu nic nie ma. Tu też nie. Więc bierzemy to. I idziemy. O ty! Ładne, czekajcie. Dobra. No tutaj. Co się tu dzieje, ty? Co to jest? Co to jest za plugastwo, ty? Co to wyszło?
Ty! Jeszcze monitor mi zgasł z wrażenia. Dobra. Okej. Nie, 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 nie. Pierdzielę to! No ja pierdolę, co to jest za stwór? Co to ma być? No nie no. Dobra. Nie wiem, ja nie wiem. Czym dalej? Ja coraz bardziej nie rozumiem tej gry po prostu. Nie to, że jest po angielsku, ale no... To jest najmniejszy szczegół, no. Gdzie ona biegnie, to ja nie wiem. Okej. Już uspokoiłaś się?
This creature, this curse. I can't let it win.
Okej, co taka żyły, ty coraz gorzej to masz. Ej. Ale z tym, ona ma z tym coraz gorzej, czy mi się wydaje. Dobra, wstawaj ty. Może jakiegoś eliksiru się łyknąć. Ale coś tam odjebało, to ja nie mam żadnego pojęcia, jakiś potwór. Dobra. Dobra. Tam nie ma żadnego wyjścia. Nie, tam jest tylko światełko, dobra.
Shit! It heard that. It's coming.
Jest coraz bliżej wyjścia. Dobra. Dobra. Czekajcie.
Okej. Dobra.
That might be our ride out of here.
Wszystko się uruchomiło. Jakby coś tu miało się przedostać. Okej, czekajcie. Są tu jakieś pochodnie. No nie róbcie mnie w ciula. Na pewno tam kiedyś byli. Albo i nie, dobra no. Siadajmy. Co się stanie? Dobra, ciul, najwyżej będzie dłuższy odcinek. Czy jeszcze nic?
This doesn't seem to be working. Have I missed something?
Albo i nie. O czymś zapomnieliśmy, ale chyba tak. Może tamto... Okej, tutaj jest zasilanie. My się chyba musimy wrócić na sam dół, tam gdzie byliśmy wcześniej.
I'll find a way to make you well. I swear.
No, już pogadałeś z nim, z tym babasem. Spoko. No, czyli tutaj już nie wrócimy. Ale... O, dalej to działa, tak? Czekajcie, dobra. Tam też coś chyba się... Nie mogę, no dobra. Ja stąd spierdzielam. Znaczy nie, ja już kończę odcineczek, ludziska. Ja dziękuję tutaj za uwagę. Zapraszam do oglądania poprzednich filmików. I poprzednich innych serii. Widzimy się w następnym odcinku. Ja dziękuję za uwagę. I na razie do następnego. Elo.